Jak to do tego doszło?
W trakcie wyprzedzania po prostu pan zajechał mi drogę i zjechałem po lewej stronie na barierkę i wpadłem w poślizg i znalazłem się tutaj.
Miał pan dużo szczęścia chyba.
Bardzo dużo szczęścia. Bardzo dziękuję za to, że nikomu się nie stało.
Ale przestrzega pan y, przyszłych kierowców, którzy dokonują jakichkolwiek manewrów, że powinni się no, lepiej zorientować w sytuacji na drodze?
Dokładnie. Popieram to, powolna jazda i ostrożna, bo można dojść do strasznego zdarzenia właśnie. Takie miałem, uczestniczyłem dzisiaj i nie życzę temu nikomu.
Y, jechaliście państwo w miarę y, zgodnie z przepisami, jeżeli...
Zgodnie z, zgodnie z którym jechaliśmy, jechaliśmy na wakacje i tak się kończą niekiedy wakacje, właśnie jak ktoś jest nieuważny na drodze.
Czyli ostrożność, ostrożność i zgodnie z bezpieczeństwem, tak?
Przede wszystkim, przede wszystkim patrzeć się w lusterka przede wszystkim, co się dzieje na drodze.
No miał pan dużo szczęścia, że wpadł pan właściwie na tą barierkę, bo gdyby nie ta barierka, mógłby pan na drzewie się zatrzymać.
Tak, ta barierka uratowała nam życie, naprawdę.
Staniu Wydział Ruchu Drogowego Jelenia Góra. W dniu dzisiejszym około dwunastej trzydzieści otrzymaliśmy wezwanie do zdarzenia drogowego na ulicy Wrocławskiej w Jeleniej Górze. Tutaj wylot w kierunku Wrocławia przed laskiem tak zwanym. Po przyjeździe na miejsce zastaliśmy dwa pojazdy. Jeden to Volkswagen, drugi Fiat. No i tutaj według relacji świadków, jak i opisu osób, które były tutaj na miejscu, kierujący pojazdem Fiat, jadąc od strony Wrocławia w kierunku Jeleniej Góry, postanowił zmienić pas ruchu, podjąć manewr wyprzedzania. W tym momencie na pasie, na który zamierzał wjechać, był już pojazd Volkswagen. Doszło do zdarzenia. W wyniku tego Volkswagen zjechał na lewą stronę, uderzając w drzewo. Natomiast pojazd Fiat zatrzymał się pięćdziesiąt metrów dalej.
Czy można powiedzieć, że to jest ewidentny przykład no, złego poruszania się po drodze, niezachowania bezpieczeństwa przez kierującego?
No tak, ja tutaj na miejscu wytłumaczyłem sprawcy zdarzenia kierującemu pojazdem Fiat, mieszkańcowi sąsiedniego powiatu.
Że jest to elementarz przy, zajmowa- przy zmianie pasa ruchu. Niestety podstawową rzeczą to jest zachowanie szczególnej ostrożności i ustąpienie pojazdowi, który jest już na pasie, na który zamierza wjechać. No na szczęście tutaj pogotowie ratunkowe przyjechało na miejsce. Wszyscy uczestnicy przebadani, nie chcieli tutaj jechać do szpitala. Sprawca przyznał się do tego, do winy. Został karany mandatem karnym w wysokości trzystu złotych. W, oby, w obydwu przypadkach zostały zatrzymane dowody rejestracyjne. No i tutaj apeluję na szczęście do wszystkich kierowców. Na szczęście nie doszło tutaj do poważnych obrażeń, chociaż wypadek, to zdarzenie wygląda bardzo poważnie. Dużo szczęścia, tak jak tutaj kierowca Volkswagena powiedział, miał na miejscu.
Wiecie co, najpierw tam jest przejazd kolejowy i jest taka była sytuacja, że się zamknął na kursie, to kupiłem już tory przejechać.
Dobrze skończyło się tylko na takich obrażeniach.
Czy Straż Pożarna używała urządzeń jakichś mechanicznych do wyciągnięcia poszkodowanych?
Wczoraj trzydzieści trójką dzieci, nie? Był za, za torami, nie zamknęli, kobieta z dwójką dzieci wjechała i tak i tak za pociągiem Bo dwa się mijały, ona zginęła, trójka dzieci została.
Nie, nie, tutaj na miejsce na szczęście była potrzebna straż pożarna, uczestnicy zdarzenia wyszli z pojazdów o własnych siłach.
I dzisiaj jechałem przez tory i mówię, stanę na torach, bo jest szlaban jest, ale...